Stanisław Mikulski, niezapomniany Hans Kloss, otoczony aurą legend, nie był tak niedostępny, jak się powszechnie uważa. Często spotykał się z fanami, od domów kultury po międzynarodowe festiwale. W materiale zgłębimy prawdziwą naturę jego relacji z widzami oraz wpływ popularności na życie osobiste. Kiedy myślimy o gwiazdach PRL-u, Stanisław Mikulski jako Hans Kloss natychmiast przychodzi na myśl. Niemniej jednak, wokół jego postaci narosło wiele mitów, zwłaszcza dotyczących spotkań z fanami. Czy rzeczywiście był tak niedostępny, jak głoszą legendy? Prawda jest nieco inna. Mikulski, choć otoczony oparami oszałamiającej popularności, często spotykał się z widzami, zarówno w kraju, jak i za granicą. Ich skala była zróżnicowana, od małych spotkań w domach kultury po większe wydarzenia organizowane w ramach międzynarodowych festiwali. Z pewnością nie były to wielkie państwowe wydarzenia, jak niektórzy lubili to przedstawiać. Radzenie sobie z popularnością bywa ciężkie, ale Mikulski znajdował sposób na zachowanie zdrowego dystansu. Aktor nie pozwalał, by sława uderzyła mu do głowy. Zawsze skromny i z szacunkiem do fanów, nie unikał spotkań, ale potrafił też oddzielić życie zawodowe od prywatnego. Utrzymywał pozytywne relacje z publicznością dzięki cierpliwości i naturalności. Bez skandali i medialnych afer skupił się na rodzinie, co pozwoliło mu na zachowanie równowagi w trudnych czasach PRL-u, kiedy zarówno życie zawodowe, jak i osobiste mogły być wyzwaniem. Fakty są nieubłagane, spotkania z Mikulskim przyciągały tłumy. Był ikoną dla wielu, symbolem oporu i charyzmy. Kto nie pamięta legendarnego Brunner, ty świnio? Kiedy Kloss stawał się rzeczywistością, a nie tylko postacią z telewizji, fascynacja zamieniała się w tłumy wielbicieli oczekujących spojrzenia czy podpisu. Anegdoty płyną w tej historii jak rzeka, choćby te o nietypowych prośbach fanów. Niektórzy posyłali listy z prośbą o fragment munduru Klossa, co jedynie pokazuje, jak bardzo jego kreacja przerosła pierwowzór. Wizyta w szkołach? Mikulski szybko stawał się gwiazdą dnia, uczniowie i nauczyciele z zapartym tchem czekali na spotkanie z bohaterem numer 1. Spotkania z fanami tylko potęgowały jego status, ale nie pozostawały bez wpływu na życie osobiste. Popularność mogła być przytłaczająca, jednak Mikulski znajdował sposób na zachowanie równowagi. Jego kariera nie została jedynie zdominowana przez postać Klossa. Uczyniło go to wszechobecnym symbolem, lecz nigdy nie stracił kontroli nad własnym życiem. Mityczne porównania padają do Bonda czy Hasselhoffa. Oczywiście jednocześnie i zasadne, i nieco schematyczne. Kloss nie miał tech gadżetów Bonda, ale działał w realiach PRL, gdzie codzienna rzeczywistość była grubsza niż książki Fleminga. Mikulski, choć opętany przez jedną rolę, podobnie jak Hasselhoff ze Słonecznego Patrolu, znalazł swój styl na radzenie sobie z presją roli dominującej. Był dla nas bohaterem większym niż życie, a jednak nie zadyszany swoją chwałą.
Podsumowując, spełniał oczekiwania publiczności, kreując nie tylko pamięć tamtych czasów, ale nade wszystko dając nam fragment świata, który był mimo wszystko lepszy niż rzeczywistość ówczesnego PRL-u. Jak mawiano wówczas, Peweks marzeń, Kloss nadziei. I nie można o tym zapominać, nawet jeśli czasy się zmieniły, a kartki na mięso to już przeszłość. W końcu, jak stwierdził Tomasz Rybak, anegdoty związane z Klossie i Mikulskim to nieodłączna część polskiej kultury rozrywkowej tamtych lat. Czyż można lepiej podsumować ten fenomen?
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.